Witam, witam Was w tą jakże piękną, mam nadzieję, niedzielę. Mówiąc mam nadzieję, zastanawiam się, czy ta niedziela będzie piękna, gdyż jest czwartek u mnie, a u Was niedziela. Rozumiecie coś z tego? Ja rozumiem. Otóż nagrywam ten odcinek w czwartek, abyście Wy mogli go obejrzeć w niedzielę. Przed obiadem bądź też po obiedzie. Zależy, na ile pozwoli mi chujowy internet. Czasami mam wrażenie, że siedzi tam jakiś kulawy dziad i kręci korbą po to, abym ja mógł mieć tak wolny internet. Zastanawiać się teraz pewnie, o czym będę rozprawiał. Otóż ani nie będzie to temat żółtego, pięknego żarnowca, którego połacie możecie teraz obserwować, ani też nie sążne tysiącletnie dęby będą tematem tego odcinka, ani też nie cykające gdzieś w oddali świerszczyki. Słyszycie je? Zapewniam Was, że jest ich tu bardzo, bardzo dużo. Jak widzicie, słońce chyli się ku zachodowi, niemalże znika już za połaciami dzikiego sosnowego lasu. Więc zdradzę Wam, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać. Otóż opowiem Wam o maku z Konina, gdyż mniej więcej co trzeci komentarz pod każdym z moich filmików odnosi się do tego samochodu. Więc odpowiadając na pytanie, co z makiem z Konina, odpowiem prostacko. Gówno, gówno, gdyż nic się z nim nie dzieje. Jaki był brzydki, taki jest dalej brzydki. Nie poprawiło mu się, choć też za bardzo się nie pogorszyło. Stan rzeczy jest taki, że to auto ma chyba wyjątkowego pecha w życiu, a przynajmniej odkąd jest na polskiej ziemi, czyli od roku 1991 ma wielkiego pecha, gdyż do roku 2023 stał biedny pod gorącym polskim słońcem, stał w okowach mrozu, który w niektórych rejonach Polski może być bardzo dotkliwy. Stał na wiatrach, stał na gradzie i w 2023 zdarzył się cud, gdyż trafił na chwilę do hali pod dach. Pierwszy raz od ponad 30 lat. I wiecie, co się stało? Hala się zawaliła w środku zimy, więc znowu musiałem go wywalić na dwór, gdzie stoi do dzisiaj. Czemu tak się dzieje? A otóż temu, że ma zablokowany układ kierowniczy i wepchnięcie go gdziekolwiek nastręcza mi sporo problemów. Z moim kolegą Tomaszem zabieramy się jak przysłowiowe sójki za przysłowiowe morze do naprawy tego układu sterowania pojazdem. I ilekroć się umawiamy, to albo ja mam jakieś inne plany, albo lekarza, albo kręgarza, albo nie mogę, bo coś tam. A jak ja mogę, to on nie może. Wiecie, jak to jest? I tym też sposobem wóz stoi biedny i zaniedbany od kilku miesięcy w tym samym miejscu, wygniatając trawę przednim kołem i nie wygniatając betonu tylnymi kołami. Powiem Wam szczerze, przestałem się łudzić, że to auto kiedykolwiek wróci na szosy. Z tego względu, że ta kabina jest w tak fatalnej kondycji, o czym już mówiłem wielokrotnie w kilku filmach na ten temat, że jej się nie opłaca robić. Mało tego, zaryzykuję stwierdzenie, że jej się nie da naprawić. Tak, wiem, zaraz w komentarzach odezwie się bogaty wachlarz specjalistów blacharzy lub też takich, co to mają wujka blacharza, albo takich, co to mają szwagra blacharza, u którego widzieli, jak spawa progi w Audi 80. Ale zapewniam Was, że zakres prac potrzebnych do wykonania w tym pojeździe jest dużo, dużo bardziej poważny i skomplikowany. Także chyba się skończy tak, że to auto będzie jako maskotka stała sobie u mnie w hali i co ciekawsi widzowie będą kiedyś go mogli zobaczyć na własne oczy. Jak ktoś zechce mnie odwiedzić oczywiście. Teraz popatrzcie, jak to wygląda. Dumny napis MAK. Widzicie, co jest pod napisem? Znana wszystkim budowlańcom pianka. Jakiś wysokiej klasy specjalista użył pianki, żeby wypełnić ubytki blachy. Na to napierdolił pół centymetra szpachli i ta kabina mniej więcej cała tak wygląda. Jakbym uderzył w nią młotkiem, to przypuszczalnie opadłaby na ziemię i zostałyby tylko szyby i zderzak. Szkoda, strasznie szkoda, ale zapewniam Was, że kupno takiej kabiny graniczy z cudem. Te maki gniły na potęgę. Do dzisiaj nie uchowało się wiele części zamiennych do tych samochodów. A dodatkowym utrudnieniem jest to, że jak widzicie, oś przednia jest cofnięta względem zderzaka.
A kabin w tej konfiguracji kilkadziesiąt tylko wytworzono, z tego co mi się udało dowiedzieć. O! Pracowite mrówki. Widzicie? W pocie czoła pracują, wydawałoby się. A prawda taka, że pracuje co czwarta z nich, a reszta się opierdala, delikatnie mówiąc. No ale tak to jest z mrówkami. Wracając do Maka. No i cóż, chyba że ktoś z Was ma jakiś pomysł, albo może ma kabinę taką, na przykład gdzieś za szopą, z tyłu, za domem i mi nagle powie: panie Bartku, mam kabinę w świetnym stanie, przyjeżdżaj pan i zabieraj. No to wtedy bardzo rad wsiądę w jakiś dyliżans i przybędę w te pędy. Pokażę Wam, jak na dzień dzisiejszy wygląda ten samochód w środku. Te drzwi nie są najgorsze, co? Nie ma jakichś ordynarnych dziur, ale już tu to jest nie za ciekawie. Skrzynka. Przypuszczalnie z bezpiecznikami. Zobaczymy? Oczywiście, że zobaczymy. Nie znam się na prądzie zbyt dobrze, ale będę w stanie bezpieczniki rozpoznać. Choć widzę, że tu na pewno są bezpieczniki. Więc co jest tu? Zakładam, że nikt tego nie odkręcał od lat 90. Początku 90. Ty, zdrowo wygląda. Szerszeń, jakieś zwłoki szerszenia tu leżą. Widzicie? O, tam. Kabelki kolorowe, bardzo fajnie. No szkoda tego auta, taki samochód kultowy, ale no ja nie mam na niego pomysłu. Cóż z tego, że silnik chodzi, skrzynia chodzi, jak tutaj wszystko, co jest nad silnikiem i nad skrzynią, nie trzyma się kupy, nijak. Ogólnie jest plan, żeby go odpalić. Jak go odpalę, nie, zanim go odpalę, to rozstawię mój wysokiej klasy sprzęt do nagrywania, czyli telefon komórkowy, który dzierżę w dłoni i nagram Wam moment, jak ten wspaniały silnik ożyje po wielu, wielu latach. Teraz dzierżąc klamkę w dłoni, kurwa. No, tak myślałem, że tak będzie. Uwaga, wspinam się. Wchodzimy. W latach świetności, czyli 45 lat temu, tu była piękna czerwona tapicerka, gdzie niegdzie jeszcze widać czerwień, ale już nie jest to krwista czerwień, tylko taka czerwień wyblakła, czerwień beznadziejna, czerwień, która już wie, że nie ma dla niej żadnego ratunku. Smutne to, aż łza kręci się w mym oku, ale cóż zrobić.
Na wszystko przychodzi pora. Powiem filozoficznie, choć filozof ze mnie marny. Kierownica, patrzcie. Widzicie, oryginalna kierownica obszyta czerwoną, piękną skórką. Problem jest z tą kierownicą, gdyż obracać się nie chce. Wtedy, kiedy winna się obracać, czyli przed zakrętem w lewo lub w prawo. Psikam tam WD-40, bo tu jest łożysko i tam jest łożysko i pod kabiną jest jeszcze jedno łożysko. Nic to nie daje, więc przypuszczalnie przekładnia kierownicza jest uszkodzona. O, tu osy zamieszkiwały. Tu się leje woda do środka. Dwie wajchy od biegów. Mam to opisywać? Czy oglądaliście odcinek sprzed 3 lat, czy tam 2? No cóż, jedna wajcha jest do wybierania niskich biegów i wysokich biegów, a druga do wybierania przełożeń na tych niskich bądź też wysokich przełożeniach. No, tak to wygląda. Źle to wygląda. Tu jest rozpiska biegów. Nie wiem, czy coś z niej zrozumiecie. Siedzenie lekko pokryte mchem. Dach jest z włókna szklanego. Kurde, szkoda tego wozu. Ale cóż zrobić? No, proszę. A widzicie? Tam, w głębi, wszędzie pianka. Wszędzie pianka. Pianka w samochodzie nigdy nie oznacza niczego dobrego. Nigdy. Mack Trucks, Allentown, USA. FM 786T, czyli model z cofniętą osią. Miał oznaczenie T i to był model na Europę. W Stanach w ogóle nie było. Jak pokazywałem Amerykanom fotografię tego wozu, to byli w ciężkim szoku i myśleli, że ktoś tą oś przesunął. A to gówno prawda, gdyż ona z fabryki tak wyszła. Także mam nadzieję, że już rozwiałem wszelkie wątpliwości, co się dzieje z makiem z Konina. Otóż nic się nie dzieje z makiem z Konina, stoi jak stał. Jak Bóg będzie łaskawy i opatrzność również, to odpalę go. Uruchomimy ten układ kierowniczy i wtoczę go w najgłębszy róg hali i tam będzie sobie stał i cieszył oczy. I będę przekazywał jego historię potomnym. No. Nieoryginalny zaczep.
Niemiecki. Pięknie pracuje. Jeszcze by gdzieś pojechał, co? W siną dal. Zapiąłby naczepę i by pojechał. No, także tyle. Trochę taki odcinek nostalgiczny. Trochę mi się głos łamie. Trochę mi smutno. No ale cóż zrobić? Jest jak jest. Trzymajcie kciuki. Bądźcie zdrowi i wyczekujcie następnych odcinków. Pozdrawiam.